Czym jest film look? Jeżeli wpiszesz film look na YouTube, zobaczysz mnóstwo treści w stylu dodaj czarne paski, nagrywaj z przysłoną f jeden cztery, a niektórzy ambitni mówią o świetle. Niestety prawie nic nie jest na temat. No dobra, ale czym w takim razie jest film look? Otóż w czasach taśmy filmowej o tym, jak wyglądały kolory, decydował wybór negatywu, pozytywu oraz metody wywołania. Negatyw to jest taśma, którą umieszcza się w kamerze i na którą rejestruje się obraz. Negatyw należy później wywołać, a następnie wykonać pozytyw, czyli gotową taśmę filmową, z której da się wyświetlić film w kinie. Każdy element tego procesu wpływa na ostateczne kolory w filmie i stanowi element looku. Dla uproszczenia, film look można określić jako zmianę barw, kontrastu, nasycenia czy tekstury charakterystyczną dla danego procesu. Mówimy więc o efekcie wpływającym na wszystkie ujęcia w ten sam sposób. Nie ma więc złego czy dobrego looku. Film look to pewien unikalny charakter obrazka nagranego na konkretnym negatywie, wywołanego w konkretny sposób i wypalonego na konkretnym pozytywie filmowym. Przy obróbce cyfrowej nie mamy do czynienia z taśmą filmową, ale możemy ją zasymulować. Luty i wtyczki takie jak Film Convert czy Dehancer mogą odtworzyć charakter konkretnego procesu. Co więcej, w obróbce cyfrowej nic nie ogranicza tego, w jaki sposób możemy wpłynąć na kolory naszego filmu. Dlatego zamiast o film looku lubię mówić po prostu o looku. W końcu nie wszystko musi wyglądać jak nagrane na filmie, prawda? Ten materiał stanowi część mojego kursu o postprodukcji koloru. Jeżeli chcesz nauczyć się, jak pracować z kolorami w swoich filmach lub po prostu chcesz wspomóc ten kanał, zachęcam Cię do zakupu. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Do zobaczenia, cześć!